Karnawałowe szaleństwo w pełni. Styczeń i luty to z reguły wzmożony czas imprez i balów przebierańców. Chociaż te najsłynniejsze karnawały odbywają się daleko poza naszymi granicami, to nie oznacza, że nie lubimy się bawić. A jak wyglądać niepowtarzalnie podczas balu? Tego w miniony piątek dowiedziały się słuchaczki Akademii Każdego Wieku. Warsztaty z makijażu karnawałowego poprowadziła specjalistka w tej dziedzinie Katarzyna Czop. Podczas spotkania panie dowiedziały się m.in.
Ona wchodzi w zmarszczkę z właściwym klejem, to sprawdźcie, przymierzcie sobie, bo jeżeli ona będzie za długa, to zawsze końcóweczkę z jednej albo z drugiej strony możecie sobie dociąć.
jak przykleić sztuczne rzęsy. Nieodzowny atrybut każdej kobiety, która chce wyglądać oszałamiająco.
Tak? Po prostu robicie sobie na swój rozmiar oka. Więc na tym kleju, tak jak jeszcze tutaj ściągnęłyśmy, jest taka resztka kleju, żeby na przymiarkę to się będzie trzymać. Potem już trzeba nałożyć klej właściwy. Trzymamy sobie pensetą najlepiej na środku, tak jest najwygodniej. Jeżeli potem sobie będziecie próbowały, będzie Wam wygodniej bardziej z przodu czy z tyłu, to nie ma problemu, tak? To jest tylko kwestia podpowiedzi. Ja trzymam sobie na środku, mamy zamknięte oko, w domu no to musicie zrobić sobie jedno otwarte, drugie zamknięte, bo nie da rady, tak? I zaczynacie od środka. Od środka, tak? Przyczepiacie na środek. Jak się przyczepiło na środek, to idziemy do jednego końca, do drugiego końca. Otwieramy. Dzień dobry.
Czasu na przyswojenie zdobytej wiedzy słuchaczki Akademii mają niewiele, bo swój bal karnawałowy mają już 4 lutego.
Tak?